Do pożaru doszło dziś rano. W płomieniach stanął stary poniemiecki budynek. Ogień rozprzestrzeniał się tak szybko, że zanim na miejsce dotarli strażacy, część konstrukcji dachu zawaliła się. Na szczęście w środku nie było nikogo.
Byliśmy na, pie- na miejscu jako pierwsi, podaliśmy dwa prądy wody w natarciu. Po nas dojechała straż zawodowa z od J R G jeden z Jeleniej Góry. Był samochód średni, do tego była drabina. Dojechała też jednostka z K S R G Sosnówka.
Z pożaru strażacy uratowali psa. Zwierzę zostało jednak poparzone. Kobieta, która zamieszkiwała budynek, od dłuższego czasu przebywa w szpitalu. Do domu jednak nie wróci, bowiem spłonął on doszczętnie. Pomoc zaoferował już Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej.
Na ten moment no, jedynie ze strony gminy, yy, czyli G O P S, opiekujemy się tą panią starszą, która jest teraz na rehabilitacji i jej musimy zapewnić, znaczy musimy, zapewnimy jej pobyt w domu pomocy społecznej na ten moment. Tam innych lokatorów nie było pomeldowanych ani nie mieszkali.
Na razie przyczyny pożaru nie są znane. To już drugi w ciągu ostatnich kilku tygodni dom, który strawiły płomienie.